Biegniemy, niosąc marzenia w zatłoczonych ulicach nieludzkich czasów. Komputerowe myśli, elektroniczne rozmowy, betony bez powietrza i my, samotni w zatłoczonych miastach nieludzkiej cywilizacji. Rzucamy kamienie słów, ranią wrażliwe. Wdeptujemy w drogę nieprzemijającej zawiści. Ludzie, Boże stworzenia o żelaznych sercach, podstępnych czynach. Zakazany owoc dzielimy najchętniej. Uśmiechem witamy przechodnia w oszukanych prawdach dziwnej rzeczywistości.
Podzielić siebie. Panie Wszechobecny nad wodami Michigan, w bezkresnej przestrzeni, w codziennych koncertach ptaków, w szemraniu rozkołysanych drzew, w rozmowach mojej duszy. Daj mi znać. Niech ucichną myśli rozkrzyczanych przyjaciół, co w nicość wędrówki amokiem tymczasowości zabijają. Panie, niech stanie się cisza, aby zagubione ptaki odnalazły gniazda. Przyjacielu, pozwól sensem wypełnić minuty dla wytchnienia znoszonych sandałów, aby przechodzień mógł podzielić siebie. Jak wino i chleb, na miłość człowiekowi, jakiej nauczył nas Jan Paweł drugi.
To były moje wiersze i na zakończenie, ponieważ mamy tylko po dwadzieścia minut każdy, więc nie chciałabym tych dwadzieścia minut przeholować, chciałabym przeczytać właśnie wiersz przy pomniku Jana Pawła drugiego piątego lipca dwa tysiące dziewiątego roku w polskiej Częstochowie w Pensylwanii. Staję przed Twoim pomnikiem z sercem pełnym niezapomnianych wspomnień. Tu zamieszkała Matka Chrystusa, Jasnogórska Pani, Królowa Narodu Polskiego, Królowa Świata, nasza Matka. A Ty wzniosłeś ręce ku niebu, błogosławisz pielgrzymów, co przybyli do Częstochowy ducha polskiego narodu.
Niesie moja pamięć na plac Świętego Piotra. Wtedy było tłoczno i gwarno. Ty błogosławiłeś chorych na wózkach. Woda pluskała cichutko w fontannie, a my skuleni w sobie czekaliśmy błogosławieństwa. Dziś cztery lata minęło, kiedy Ty u Ojca gościsz, a moja pamięć wciąż żywa w wieczornym pożegnaniu, w rannym przebudzeniu w amerykańskiej Częstochowie na ziemi Indian, gdzie przelała się niewinna krew za wolność. Czyją? Twoja krew, Ojcze Święty, też popłynęła trzynastego maja na placu Świętego Piotra za prawdę, wiarę, za Chrystusa. Tak jak dwa tysiące lat wstecz na Golgocie Syn Boży przelał krew za prawdę, miłość, dobry pasterz. A my, czy zrozumieliśmy?
Trudno jest mówić o koleżeńskiej twórczości, żeby się nie narazić, ale postaram się w dwóch słowach powiedzieć o, o tym, co Alina pisze. Trzeba wiersze, które są w spojrzeniu, podzielić na trzy jakby kategorie, grupy tematyczne. To jest Bóg i Ojczyzna, tęsknota za domem i człowiek jeszcze mieszczący się w ramach dwudziestego pierwszego wieku. Wiersze są pełne, są smutne, pełne zadumy, patriotyczne. Wiele w nich jest Boga i Jego Matki. Alina ostatnio jakby zmieniła swój obraz i kształt poetycki. Pisze wiersze bardziej rozciągłe, długie, tematyczne. Stara się zmienić formę. Niekiedy nawet widać, że zmienia nieco styl. Cały, cały zbiór tych wierszy jest wielkim wydarzeniem, jednym wydarzeniem. Ostatnimi czasy napisała wiele wierszy tematycznych o właśnie o katastrofie w Smoleńsku, bo chyba wszyscy pisaliśmy o tym, bo bardzo to każdego wzruszyło.
W każdym bądź razie Alina ma za sobą już kilka, kilka tomików poetyckich, chyba pięć albo sześć. Wiem, że następny jest w przygotowaniu i mam nadzieję, że będzie lepszy od ostatniego, a gorszy od następnego, bo tak powinno właściwie być. Co znaczy pisać o Bogu i ludziach? Pisać o Bogu i ludziach znaczy wchodzić w myśli boskie i w ludzkie czyny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ponieważ jest mało czasu, Władziu powiedział, że a ostatnio napisałam dużo wierszy o katastrofie dziesiątego kwietnia. Owszem, i napisałam i chciałabym przeczytać jakiś jeden wiersz, ale nie wiem, czy mi dwadzieścia minut starczy na zakończenie tego. Pozwolicie Państwo? Mogę na siedząco? Trzy minuty ma. To dobrze. Potrzeba nam Twojej szabli. Pułkowniku Wołodyjowski, ojczyzna w potrzebie. Gdzie jesteś, bohaterze, obrońco prawa i honoru? Rzucona na kamienny szaniec, płonie żałobą zniczy, owinięta całunem śmierci, dogorywa we mgle niewiadomej. Tonie od łez płynących z nieba, bezsilna, z fałszywym obrazem prawdy. Zanurza się w niemoc, ginie we mgle smoleńskiego lasu od kłamstwa i zbrodni. Pułkowniku Wołodyjowski, potrzeba nam twojej szabli, fantazji, przebiegłości i wiary, by ocalić łzę Chrystusa na chuście Weroniki. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Moje dwadzieścia minut już, że tak powiem, prawie zleciało, a ktoś inny może ma więcej programu, to jedno w drugie pójdzie. Ja myślę, że jesteśmy jedną wielką rodziną, a więc będzie fajnie. Drugim jest w tej książce Janusz Kliś, siedzący tu po mojej prawicy. Poeta, plastyk, nauczyciel. Należy do Zrzeszenia od tamtego roku, tak? Już od czasu. Urodził się w sześćdziesiątym pierwszym roku na Podkarpaciu, w Dębicy. Uczył w szkole. Od młodych już lat właściwie pokazywał swoje obrazy po domach kultury. Jego wiersze były publikowane w różnych czasopismach, między innymi na Przełaj. Jest autorem trzech tomików poezji. Księżycowy sen, wydany w siedemdziesiątym ósmym roku, Kamienne znaki rok później i Wzmagania w osiemdziesiątym roku. Tak jak gdyby co roku te jego tomiki zostawały wydawane. Obecnie mieszka tutaj w Chicago, gdzie na stałe się już właściwie chyba zaklimatyzował, bo wiem, że jego rodzina również jest tutaj. Na sali witam pięknie żonę i wnuczkę, prawda? Wnuczka, tak? Gabrysia.
I myślę, że słuchają, zaraz będą słuchać Janusza. Janusz ma również w naszym almanachu poetyckim trzecim, czy może być inaczej, swoje wiersze, dziesięć swoich wierszy i w tym tomiku Spojrzenie. Potem powiem jeszcze więcej, Janusz, o tobie. Myślę, że chciałabym teraz oddać głos a twoim gościom i tobie te dwadzieścia minut. Proszę bardzo.
Zanim skorzystam z tych dwudziestu minut, chciałem powiedzieć jeszcze o piątym autorze tej książki. Proszę Państwa, w siódmym wieku przed naszą erą żył liryk grecki Simonides, który powiedział, że malarstwo jest milczącą poezją. I właśnie w tym tomiku na ostatniej stronie, zamiast mojego zdjęcia, umieściłem reprodukcję obrazu pod tytułem Maczki, młodej artystki z Polski, która maluje obrazy do moich wierszy. Również na stronie tytułowej mojego tomiku, tylko już czarno-białe, są te maczki. I oryginał tej pracy znajduje się tutaj obok tych kwiatów. A jako ciekawostkę powiem, że obrazek ten znalazł się na znaczku czterdzieści cztery centy poczty amerykańskiej. Można nakleić i wysłać. To jest taka bardzo ciekawa historia tego obrazu. E, żeby zacząć w ogóle o moim, moim pisaniu, zacznę od takiego króciutkiego wiersza. Takiego troszeczkę chciałbym, żeby dało Państwu do myślenia. Bardzo często zastanawiałem się, czy marzenia mogą być naiwne, jak to z tymi marzeniami jest. I napisałem taki wiersz. Naiwne marzenia. Z otwartym sercem stoję na krawędzi, drzwi do duszy uchylone, a pode mną marzenia błądzą, jak motyle, naiwne. W jasnym labiryncie ślepych bożków z ludzkimi krzyżami i każdy może tu wejść, wyjść i trzasnąć drzwiami. Proszę Państwa, to nie wszystko. Ten tomik Kwiaty w moim oknie znalazł się na dyskietce C D, którą wydaliśmy niedawno, w interpretacji wspaniałych polskich aktorów Miry Zaniewskiej, która tutaj jest obecna, i, Maciej, i aktora filmowego Macieja Kuraja, który też jest tutaj obecny, witam go, i wokalistki Miry Szabli. Zapraszam Mirę tutaj, żeby zaśpiewała mój, jeden z moich wierszy, który tutaj się znajduje, Zabiorę Cię.
Chcę powiedzieć, że Janusz, Janusza wiersze otwarły serca.
Zabiorę cię tam, gdzie sen się nie kończy, mimo że zaczyna się dzień, mimo że zaczyna się dzień. Zabiorę cię do wzgórz, gdzie wiatr prerii gorący rozwiewa wspomnienia złe, rozwiewa wspomnienia złe. Zabiorę cię do wód ciepłych i potoku rwących, gdzie życie płynie jak chcesz, gdzie życie płynie jak chcesz. Zabiorę cię tam, gdzie miłość się nie kończy i wszystko ważne, co wiesz, i wszystko ważne, co wiesz. Zabiorę cię nocą z gwiazdami na wielki wóz, gdzie droga w słońca stronę, gdzie droga w słońca stronę. Zabiorę cię we śnie, gdzie marzenia spełnią się, te najpiękniej wymarzone.